Internet nie przestaje mnie zaskakiwać i to coraz częściej w ten negatywny sposób. Dzisiaj opowiem Ci o tej stronie internetu, która bywa przerażająca. Od dłuższego czasu wśród internetowych twórców panuje taka moda na branie udziału w różnego rodzaju wyzwaniach jedzeniowych. I tak jak nie podejrzewam, że Wy byście podjęli się takich wyzwań, to nie wiem, jak na tego typu materiały zareagowałyby dzieci. Zacznę od ile zjesz, tyle zarobisz.
Za każdą zjedzoną rzecz będę dawała im pieniądze.
YouTube jest po prostu zalewany tego typu wyzwaniami, od tych małych twórców aż po wielomilionowe konta. Ostatecznie w ciągu kilku minut można nawet zjeść kilka tysięcy kalorii, masę tłuszczów, soli i cukrów. Spożycie dużej ilości jedzenia w krótkim czasie może obciążyć układ pokarmowy, prowadząc do dyskomfortu, wzdęć, a nawet dolegliwości żołądkowych. Takie działanie to również gwarancja tego, że poziom glukozy we krwi będzie gwałtownie wzrastał i spadał. To natomiast będzie powodować nagłe uczucie zmęczenia i ospałości. U osób, które mają problemy z gospodarką węglowodanów, może się to skończyć nawet zasłabnięciem. I ja się po prostu pytam, po co? Kolejnym wyzwaniem jest jem całe menu McDonald's za jednym razem.
Dzisiaj zamawiamy wszystko z McDonald's. I to wszystko chyba, nie? Czy jeszcze coś jest?
Wykonawca tego wyzwania kupuje wszystkie posiłki z McDonalda i spożywa je jeden po drugim.
Czyli to jest to wszystko. Czyli mamy wszystko z McDonalda. Tschüss.
Wtedy w bardzo krótkim czasie dostarcza swojemu organizmowi prawie dziesięć tysięcy kalorii, a to jest pięć dni zbilansowanego jedzenia dla dorosłej osoby. Szok! A jakie mogą być konsekwencje? Bóle brzucha, mdłości, uczucie ciężkości, problemy ze strony układu pokarmowego oraz nagłe skoki i spadki glukozy. Następny challenge, również związany z McDonaldem, to przez cały tydzień żywię się tylko w tej restauracji.
Przez następne siedem dni moim jedynym źródłem pożywienia będzie McDonald's. Będę jadł tylko burgery, frytki, wrapy oraz inne pozycje z oferty popularnego fast fooda.
Moim zdaniem to jeszcze gorszy challenge niż ten poprzedni, dlatego że to nie jest jednorazowe działanie, ale niedoborowa dieta przez cały tydzień.
Więc na pewno zjem teraz jednego albo dwa cheeseburgery, zobaczymy czy trzy. Godzina trzydzieści dziewięć po północy. sześć spicy nuggetsów i McWrap klasyczny z bekonem i jalapeno. siedem dni jadłem tylko maka. Mam fryty, mam cheeseburgera i mam wrapa.
Tutaj oprócz objawów z poprzednich wyzwań możemy się nabawić jeszcze gorszych Konsekwencji zdrowotnych. Brak odpowiedniej ilości białka przez taki czas upośledza prawidłowe działanie układu pokarmowego. Brak warzyw i owoców oraz wysoko przetworzone jedzenie to problemy od strony gospodarki węglowodanowej, osłabienie mikroflory jelit oraz negatywne oddziaływanie na układ sercowo-naczyniowy przez ogromne ilości tłuszczów, cukrów prostych i soli. Przez cały tydzień zaniedbań odżywiania można nabawić się niedoborów składników niezbędnych do prawidłowej pracy całego organizmu. Dieta bogata w tłuszcze nasycone i cukry może mieć negatywny wpływ na funkcje poznawcze, takie jak koncentracja czy pamięć. Fast foody często są bogate w cukry i kwas fosforowy, co może prowadzić do próchnicy i innych problemów z zębami oraz ogólnym zdrowiem jamy ustnej. YouTuber, którego ja oglądałam, przytył podczas tego tygodniowego wyzwania ponad pięć kilogramów, co jasno obrazuje, jak bardzo wysokokaloryczne są to posiłki. A teraz zupełnie odwrotne wyzwanie: nie jem nic przez pięć dni.
Przez najbliższe pięć dni, za pięć dni będę mógł znowu coś zjeść.
Autor tego wyzwania nie jadł zupełnie nic, pił tylko wodę przez pięć dni. I takie głodówkowe posty mogą mieć olbrzymie, bardzo złe konsekwencje dla naszego organizmu. Poziomy witamin, minerałów, makroskładników, między innymi białka, mogą przez takie działanie mocno spaść, przez co grozi nam nie tylko osłabienie organizmu, ale również zaburzenia hormonalne czy nawet uszkodzenia narządów wewnętrznych. Tak naprawdę praca całego organizmu będzie mocno osłabiona. A teraz prawdziwy hardcore. One chip challenge. To wyzwanie polegające na zjedzeniu jednego bardzo wyjątkowo ostrego chipsa, który w składzie ma najostrzejsze na świecie papryczki. Na stronach, na których można było kupić te chipsy, znajdziemy informację o tym, że osoby, które podejmą wyzwania, mogą doświadczyć załamania głosu, rozmytego widzenia, trudności w oddychaniu i innych przypadłościach spotkanych po zjedzeniu ostrej papryczki. Już samo to daje do myślenia. Czy ktokolwiek ma wątpliwości, czy to wyzwanie jest zdrowe? Na szczęście firma produkująca te chipsy wycofała je już ze sprzedaży. Niestety stało się to dopiero po śmierci nastolatka, który wziął udział w internetowym wyzwaniu One Chip Challenge. Mimo tak smutnej historii w internecie nadal pojawiają się nowe filmy, na których ludzie próbują bardzo ostrego jedzenia, na przykład ostrych hamburgerów.
Ja tego totalnie nie rozumiem. Kolejne bezmyślne wyzwanie to banan i Sprite. Wyzwanie polega na tym, że jemy banany i szybko popijamy je Sprite'em. Gwarantowane objawy to mocne odbicia i odruch wymiotny.
Mamy bananki, proszę bardzo, bananki, a następnie popijemy to tym napojem. O. Na razie spokojnie, bardzo spokojniutko, na razie nic specjalnego się nie dzieje.
Ostatecznie takie połączenie wypełnia żołądek gazem, który prowadzi do dyskomfortu i może wywołać wzdęcia, nudności. Takie podrażnienie błon śluzowych żołądka może mocno pogarszać między innymi problemy z refluksem. Nagłe spożycie tak dużej ilości cukrów prostych to też gwarancja nagłych wahań glukozy oraz insuliny we krwi. Po paru minutach można mieć gwarantowany spadek energii. A teraz cinnamon challenge. Wyzwanie z cynamonem polega na tym, że uczestnik próbuje zjeść łyżeczkę cynamonu. Teoretycznie brzmi to bardzo niewinnie, ale ma to olbrzymie, bardzo poważne konsekwencje zdrowotne. Szczególnie zagrożone są osoby z astmą lub problemami ze strony układu oddechowego. Ale nie tylko. Również u zdrowych to wyzwanie może prowadzić do podrażnienia gardła, zadławienia lub kłopotów z oddychaniem. To, co mnie przeraża, to to, że wszystkie te challenge są nagrywane w takiej konwencji zabawy. Jest śmiech, jest zabawa, jest kara, jeśli ktoś przegra, jest super nagroda, jeśli ktoś wygra. No lepiej bawić się nie można. O ile u dorosłych pewnie skończy się na oglądaniu, o tyle u dzieci nie jestem taka pewna. Tym bardziej, że w tego typu wyzwaniach bardzo często biorą udział ich ulubieni youtuberzy, więc może to spowodować, że sami będą chcieli wziąć w nich udział. Dzieci nie zdają sobie sprawy z konsekwencji zdrowotnych wzięcia udziału w takim wyzwaniu. Działają na zasadzie impulsu albo wpływu towarzystwa. Nie chcą wyjść na słabszych. W moim domu bardzo dużo rozmawiam z synami i jestem prawie pewna, że nie wzięliby udziału w takim wyzwaniu. Proszę Was, bądźcie świadomi, co Wasze dzieci oglądają w internecie. Rozmawiajcie z nimi o tym, po to, żeby ochronić ich przed takimi wyzwaniami.